E, witam Was, moi kochani, w haulu zakupowym. E, tak, kolejny haul na moim kanale. E, tym razem będzie to haul wyprzedażowy, e, czyli rzeczy, które udało spotkać mi się na wyprzedaży i nie tylko. E, moi kochani, oczywiście nie planowałam zakupów, e, no ale jak to zakupoholiczka, oczywiście kupiłam. E, powiem Wam dzisiaj o tym, co udało mi się e, zakupić. Będzie to głównie biżuteria, e, kosmetyki, e, pojawi się tylko jedna rzecz, jeśli chodzi o odzież. E, natomiast e, może nie przedłużając, zaczynajmy. E, wybaczcie, jeśli światło by się zmieniało i no, nie byłabym w kolorach e, po prostu naturalnych. E, natomiast jest dzisiaj bardzo pochmurno, e, a ja bardzo chciałam dla Was nagrać ten haul e, i po prostu te rzeczy sobie posegregować i włożyć na poprawne miejsce. E, moi kochani, zacznijmy od sklepu Claire's, e, którego logo jest może Wam znane. E, ja bynajmniej tak wymawiam nazwę tego sklepu. E, w tym właśnie sklepie e, była wyprzedaż e, i można było zakupić trzy rzeczy e, za pięć funtów. E, I ja te trzy rzeczy zakupiłam. E, moi kochani, z jednej jestem tak średnio zadowolona, nie do końca jestem przekonana, czy dobrze zrobiłam ją kupując, e, ale tak czy inaczej zacznijmy od e, pierścionka, który e, jest z serduszkiem. Moi kochani, pierścionek z regulacją, e, lekko połyskujący materiał. E, natomiast e, myślę, że będzie fajnie uzupełniał e, outfity e, i komponował się świetnie z niejedną stylizacją. E, drugą rzeczą, jaką wybrałam sobie właśnie e, na tej promocji, była bransoletka. Bransoletka skórzana na paseczku w kolorze ekri z ćwiekami złotymi, jak możecie tutaj zauważyć. Bransoletka, którą zakładamy dwa razy na dłoń, moi kochani, i zapinamy ją sobie właśnie tutaj na te zaczaski. Ja tak to nazywam. Więc zapinamy sobie bransoletkę i ona prezentuje się tak. Nie do końca jestem przekonana, czy będę w niej chodzić, czy jednak odpowiada mi sposób, w jaki się prezentuje. Jeszcze się zastanowię, co z nią zrobić. Na w razie W zachowałam sobie metkę. Tak czy inaczej pokażę Wam teraz rzecz ostatnią właśnie z tej promocji, z tej wyprzedaży, w której jestem totalnie zakochana.
Jest to taka bransoletka mm, srebrna, składająca się z kilku bloczków właśnie srebrnych, przyozdobionych napisami i, moi kochani, takimi małymi, słodkimi serduszkami. I tutaj również występuje zawieszka z napisem Love. Natomiast wszędzie dookoła macie takie jakby, no może nie sentencje, ale mm, przykładowo life well, dream big, life, love often i ostatnie love much. I myślę, że naprawdę no przesłodka bransoletka. Bardzo podoba mi się też to, że jest ona elastyczna, więc fajnie, bo zawsze pasuje, ładnie się układa na dłoni. Nie wiem, czy jest to dla Was widoczne. I moi kochani, to była ostatnia rzecz z tego sklepu, którą udało mi się właśnie zakupić w tej promocji. I idąc właśnie w drodze do domu, wstąpiłam do New Looka, gdzie są megaśne, megaśne wyprzedaże, ogólnie rzecz biorąc. Natomiast ja stwierdziłam, że jednak zakupię sobie biżuterię, na którą była niesamowita wyprzedaż. Ja za te cztery rzeczy, moi kochani, zapłaciłam osiem funtów, więc uważam, że warto. Pierwszą rzeczą, którą chciałam Wam pokazać, będzie kołnierzyk, moi kochani. Wybaczcie, bo coś tu przeżywa bunt. Kołnierzyk w takim oto kolorku, ekri razem z elementami złota. Myślę, że będzie się cudnie spisywać. Bardzo taki delikatny. Nie wiem, czy, czy będzie to dla Was widoczne. Bardzo taki delikatny, myślę, że świetnie będzie się spisywać właśnie do stylizacji. I kwota to tylko i wyłącznie dwa funty. Wcześniej tych funtów kosztował sześć, więc uważam, że naprawdę, naprawdę warto. Drugą rzeczą, którą zakupiłam sobie również w firmie New Look, w sklepie New Look, jest srebrna biżuteria, z tego względu, że ja swego czasu lubowałam się bardzo w złocie i w tym złocie kupowałam naprawdę wszystko. No i ostatnio stwierdziłam, że jednak uzupełnię sobie moją kolekcję biżuterii srebrnej. Mianowicie zakupiłam sobie taki dwupak.
E, są to dwie bransoletki, właśnie również takie pseudo-ćwiekowane. E, jedna z nich posiada e, niebieskie kamyczki. E, moi kochani, i ja właśnie za ten dwupak, który oczywiście możemy sobie rozdzielić, e, dałam tylko i wyłącznie funtów trzy, więc uważam, że bajecznie. E, naprawdę e, ja bardzo lubię e, bransoletki na gumkach, tych elastycznych. E, szybko, sprawnie ściągamy, nie przejmujemy się, czy zapniemy, czy nie, e, czy może nam się coś odepnie, urwie i tak dalej. E, więc uważam, że świetna sprawa. E, moi kochani, e, przed ostatnią rzeczą, którą chciałam Wam pokazać, będzie rzecz, w której jestem totalnie zakochana. No naprawdę bardzo. Mianowicie jest to bransoletka e, również taka pseudo-ćwiekowana. E, nie wiem, czy jesteście w stanie zobaczyć tutaj różnicę kolorków, e, ale macie tutaj biel i złoto, które na dłoni prezentuje się bajecznie, naprawdę elegancko. E, tutaj światło oczywiście nie dopisuje, e, ale naprawdę bransoletka ta sprawdza się no cudnie, jeszcze z zegarkiem złotym. E, to już jest po prostu kosmos. E, I jeśli chodzi o cenę, to tylko i wyłącznie dwa funty, wcześniej kosztowała funtów cztery. E, I ostatnią rzeczą, którą chciałam Wam pokazać, moi kochani, co jest dla mnie śmieszne, bo summa summarum zapłaciłam osiem funtów przy kasie, więc któraś z tych rzeczy na pewno kosztowała mniej niż na naklejce. Natomiast tutaj produkt był wyceniony na dwa funty i są to kosmiczne, cudne, po prostu cudne kolczyki. Słuchajcie, które w uszach prezentują się megaśnie. Ja może dla Was założę. W związku z tym, że nie mam w tym momencie kolczyków, myślę, że będzie mi e, prosto Wam pokazać. O ile oczywiście jest, trafiłam. O ile uda mi się je zapiąć. E, I moi kochani, tak prezentuje się kolczyk. No, uważam, że bajka, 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 bajka. Do spiętych włosów lub krótkich będzie po prostu prezentował się cudnie, naprawdę cudnie.
E, I to chyba tyle, jeśli chodzi o sklep New Look. E, szybciutko powiedzmy e, może o jednej rzeczy związanej z odzieżą, którą zakupiłam. E, w związku z tym, że mamy lato, e, słuchajcie, e, jest ta magia kolorów i barw, e, co oczywiście e, również dzieje się zimą. Tej zimy naprawdę będzie mega szaleństwo. E, popatrzcie sobie, obejrzyjcie pokazy mody na właśnie e, jesień i zimę, bo ja już mam to za sobą, więc e, wiem, co w trawie piszczy. Tak czy inaczej, e, kochani, zakupiłam sobie spodnie, mm, na które polowałam. E, bardzo chciałam mieć spodnie właśnie w kolorze takiej butelkowej zieleni, e, które spisują się świetnie właśnie i latem, e, i w okresie jesienno-zimowym. E, I udało mi się właśnie takie spodenki zakupić. E, nie wiem, czy będzie to dla Was widoczne. E, są to spodnie e, rurki, tutaj zwężane, moi kochani. E, kolorek to, tak jak Wam powiedziałam, butelkowa zieleń. E, I one są z takiego lekko, e, jakby to powiedzieć, e, streczowanego, elastycznego materiału, więc świetnie, bo będą się e, ładnie układać. E, słuchajcie, cena początkowa, ja oczywiście odkopałam sobie wszystkie te naklejki spod spodu. E, cena początkowa to było dwadzieścia pięć funtów, moi kochani, a mnie udało się kupić za funtów pięć. E, I zakupiłam je w sklepie mm, Profile, Profile Pink. E, więc uważam, że warto, e, polujcie, odwiedzajcie różne sklepy, bo czasem na pozór coś wygląda, e, nie wiem, tanio i tandetnie, a wejdziecie do środka, dotkniecie materiały e, i się przekonacie. Czasem coś, e, dany sklep wygląda bardzo drogo, ale mm, po wejściu okaże się, że jest mega przecena e, i kupicie rzeczy za, nie wiem, trzydzieści pięćdziesiąt złotych, co naprawdę warto. E, I przejdźmy teraz szybko do kosmetyków. E, byłam w sklepie Savers, e, gdzie również są megaśne promocje. E, wybaczcie, jeśli zaczęłabym się tutaj świecić, ale jest niesamowicie gorąco. E, więc wracając do tematu wyprzedaży, e, w sklepie Savers e, kupiłam sobie taki oto produkt, e, gdzie macie top, e, wybaczcie, gdzie macie top coat i macie taki lakierek z poświatą i brokatem. E, I jeśli chodzi o cenę początkową, to było dwa pięćdziesiąt, dwa czterdzieści dziewięć, przecenione na siedemdziesiąt dziewięć funtów.
E, moi kochani, e, zakupiłam sobie również cienie, na które polowałam. Nie, nie polowałam konkretnie na tą markę, lecz na e, kolor, na odcień właśnie tych cieni. E, mianowicie e, są to cienie w kolorze takim e, brzoskwiniowym, łososiowym. E, nie wiem, czy będzie to dla Was widoczne tutaj w opakowaniu. E, ja zrobię Wam słoczyki. E, I już Wam pokazuję cienie tak na paluszku. I cienie tutaj na dłoni. Nie wiem, czy będzie to dla Was widoczne. Jeśli chodzi o pigmentację, uważam, że całkiem w porządku. Ja bardzo chciałam właśnie takie cienie używać na zasadzie bazowej. I kochani, zapłaciłam tylko czterdzieści dziewięć pików. Więc warto. Również w sklepie Savers zakupiłam sobie cztery pilniczki dwustronne, które kosztowały mnie tylko i wyłącznie funcika. Bardzo ładne, fajne. O, jak dobrze. I ostatnią rzeczą, która mnie totalnie, ale totalnie zaszokowała, były mm, pędzelki. Pędzelki z firmy Max Factor. I jest to pędzelek, moi kochani, do ust, który ja przypuszczalnie do tych ust stosować nie będę, a raczej będę stosować do oczu. Jeśli chodzi o opakowanie, prezentuje to się w ten sposób. W środku macie pędzelek złożony. Słuchajcie, prezentuje się to tak. Wyciągacie sobie w ten sposób. Macie w tym momencie dwie części i oczywiście łączycie i uzyskujecie taki oto pędzel. Moim zdaniem troszkę za długi, ale tak czy inaczej ma tutaj nazwę firmy i to, że jest właśnie pędzelkiem do ust. Jeśli chodzi o włosie, wydaje mi się, że ono jest naturalne. Z tego, co, co dotykam, tak. Wydaje mi się, że jest to włosie naturalne i moim zdaniem nie będzie dobrze się spisywać do produktów e, kremowych. Lepiej, e, jeśli będę sobie nim na przykład aplikować tutaj cienie na dolną powiekę. E, tak czy inaczej, e, cena bajeczna, tylko i wyłącznie funt czterdzieści dziewięć, więc uważam, że warto. E, jeśli chodzi o Savers, to tyle. E, dwie rzeczy z Poundlandu.
A mianowicie mój ulubiony antyperspirant Nivea Energy Fresh. Oczywiście funt, wprawdzie nie na wyprzedaży, ale Poundland jest zawsze tanim sklepem, który ja lubię odwiedzać i szukać po prostu perełek. I tym razem, słuchajcie, szukałam czegoś, nie czegoś konkretnie, szukałam błyszczyku, który byłby bezbarwny i takowy znalazłam właśnie w Poundlandzie z takiej oto firmy. Nie wiem, czy to jest seria, czy nazwa tego produktu, natomiast tutaj macie nazwę Famous. Taki śmieszny w formie kryształków jakby aplikatorek gąbeczkowy. Moi kochani, powiem Wam, że ja tutaj wyczuwam sto procent, sto procent podobieństwa do kropli żołądkowych. Naprawdę, no może dziewięćdziesiąt osiem. E, słuchajcie, produkt pachnie dokładnie tak samo. E, na ustach e, zachowuje się bardzo ciekawie, a mianowicie powoduje uczucie chłodzenia e, i powiększa nam wizualnie te usta. E, natomiast smakuje również jak krople żołądkowe, w mojej opinii. E, Cena to tylko i wyłącznie jeden funt. Nie wiem, czy będę stosować ten produkt. Mam jeszcze na dzień dzisiejszy mieszane uczucia. I chciałam Wam powiedzieć o tym, że ostatnio byłam w sklepie Lidl, który oczywiście jest również dostępny w Polsce, produkty z tego sklepu. Natomiast ja po raz kolejny właśnie oglądając filmiki na YouTube usłyszałam na kanale właśnie Boogie Silver o perfumach Suddenly, które możecie zakupić w Lidlu, w Wielkiej Brytanii, nie wiem jak jest w Polsce, natomiast perfumki te, słuchajcie, niesamowicie, naprawdę niesamowicie przypoma- przypominają Coco Chanel Mademoiselle. Wiem, ponieważ miałam właśnie te perfumy i jestem niesamowicie zadowolona, że w kwocie czterech funtów e, mogę mieć jakby zastępstwo. E, perfum ten nie trzyma się tak dobrze jak Coco Chanel, natomiast e, jest naprawdę w porządku. Ja oczywiście zaatakowałam buteleczkę od razu, e, bo bardzo mi się za tymi perfumami tęskniło. E, to tyle. E, I ostatnią rzecz, o której chciałam Wam powiedzieć, będzie magazyn. Magazyn, który zakupiłam w kwocie czterech funtów, z tego co kojarzę. trzy dziewięćdziesiąt. Do magazynu dołączona była maskara. Maskara E, no dość popularna. E, zobaczymy, jak się spisze. E, ja Wam chcę życzyć wszystkiego dobrego, miłych wakacji. E, zapraszam do oglądania filmików na moim kanale. Oczywiście do kciukowania, jeśli, jeśli Wam się podobało. No i co, buziaki, pa pa!